Hej wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na chyba jeden z Waszych ulubionych filmów, ponieważ zawsze się o niego pytacie, a będzie to oczywiście kolorowanie losowymi markerami. Jako że jutro mamy Dzień Dziecka, postanowiłam narysować taką ilustrację tematyczną, którą za chwilę zobaczycie w przyspieszonym rysowaniu. Mamy już gotowy rysunek, także teraz zabieram się za kserowanie, nie, skanowanie, a później drukowanie na papierze do markerów, żeby mi było łatwiej i żebym miała też wersję, którą pokoloruję sama. Także teraz zapraszam Was do głównej części, czyli kolorowania losowymi markerami. Tutaj jest mój wydrukowany rysunek. Będę dzisiaj używać moich samych kopików i promarkerów, których, yy, które prze- przerzuciłam do tej wielkiej miski. Pomyślałam, że tym razem będzie fajnie jednak pogrupować i wylosować z dwóch rodzajów markerów. Więc co, nie przedłużając, zaczynamy. Na pierwszy rzut może pójdzie tutaj kolor podłogi. Także musicie mi uwierzyć na słowo, że zamykam oczy, bo nie ma sensu po prostu podglądać przy tym wyzwaniu. Także zaczynam losowanie i wybieram kolor do podłogi. Dobra, jest kolorek. Wow! <laughs> Zaczynamy z grubej rury, także będzie czarna podłoga. Dobra, to koloruję, nie ma co. Ej, w ogóle zdałam sobie sprawę, że za chwilę pokoloruję swój podpis, także zrobię go później <laughs> białym żelopisem. Wiecie, że ja też czarny mam z Promarkera, także mam jeszcze jedną szansę na wylosowanie czarnego. Dobra, nie jest tak źle, bo w sumie na podłogę to czarny, no może być w sumie. No i teraz za co się zabieramy? Może, może za tutaj, za misia. Tak, to będzie teraz kolor główki i tutaj tej głównej części misia. Co jest z dołu? Dobra. O. No nie, no nie jest taki w sumie zły kolorek. Jest to taka mm, beżowa żółć, coś takiego. Okej, to zaczynam kolorowanie. Główna część misia zrobiona, teraz zabieramy się za brzuch, łapkę yy, i kokardkę. Tak, to będzie to.
Jest coś, co to jest? Karmel. Karmelowy odcień. Będzie troszeczkę ciemniejszy ten brzuszek, ale też nie jest źle. Kolejna część rysunku to nosek, środek uszu, brewki i yy, stópka. Boże, jak ja wszystko zdrabniam. Dobra. Losujemy. Dobra, wzięłam coś. Yy, koral! O mamo, to będzie pasować. Tak, różowy, idealnie do noska, do uszu, do łapek. Bardzo ładnie. O, w sumie ładnie wygląda kolorystycznie już. Także poszczęściło się tym razem. Myślę, że pyszczek zostawimy tak jak jest, biały, bo przy kolorowaniu normalnie też go chciałabym zostawić na biało. Przejdźmy teraz do oczek chłopczyka i teraz wyjdzie, jaki kolor oczu będzie miał. O, żółty, taki gold. Dobra, bardzo lubię malować, kolorować, rysować żółte oczy. Będzie to takie niestandardowe. Dobra, pięknie. Chyba tutaj za bardzo też nie widać, bo też z daleka patrzycie, żeby mi się wszystko zmieściło w kadrze. Mm, przejdźmy teraz do spodenek chłopczyka. Losowanie. Dobra, dobra. Uuu, zieleń, ale ładna. Jaki to jest kolor? Emerald green. Okidoki. Kolejno spodenki. Wiecie co? Idealnie mu tak pasują do oczek, bo ma takie żółte, bardzo intensywne i spodenki tak samo. Więc fajnie, fajnie. Na razie jest ok. Może teraz kółeczka kaczki i kółko lokomotywy. Znaczy koło chyba, tak? Można powiedzieć. Dobra. Jaki kolor to będzie tym razem? Kolor henna, brązowy. No, dobra. Gotowe. Są takie trochę ciemne przy tych spodenkach i przy misiu, ale nic nie szkodzi. Co teraz? Może bluzkę? Dobra, bluzkę. Robimy bluzkę bez tych pasków i bez kołnierzyka. Także kolor do bluzki. Wow, zielony wyszedł, ale się wpasowało. Chociaż wiecie, dziecko to może mieć różne kolory. Ale dobra, będzie taki zielony skrzacik mały. Główna część bluzki skończona, więc teraz zabieramy się za paski. Kołnierzyk zostawię też na biało, żeby się wpasował do misia z tyłu. Także teraz paski.
Uuu, almond, jest to kolorek taki typowo do skóry. Zobaczymy, jak się będzie komponował. Dobra, nie oddziałuje za bardzo, ale też te kolory razem ze sobą, nie wiem, czy tak zbyt dobrze wyglądają. Mogło być lepiej. W ogóle te paski nie wyglądają, jakby były pomalowane, pokolorowane. I teraz może lokomotywa, także zabiorę się za dół i jakiś kolorek do dołu. Mam nadzieję, że będzie kolorowa. Okej. Uuu, zielony! Kurczę, mam nadzieję, że się nie wtopi tutaj w naszego chłopczyka. A, jaki to jest kolor? Grass. Dobra, jest taki bardziej nasycony, ale mm, nie wiem, czy mi się to podoba. Dobra, ważne, żeby lokomotywa była kolorowa, także trzymajcie kciuki teraz za ten środkowy kolorek. I uuu, pumpkin. No, no to ładny taki, jeden z moich ulubionych kolorków, taki dniowy, bardzo ładny kolorek pomarańczu. Znaczy odcień pomarańczu, <laughs> tak. No i teraz górna część. Uhuhu. Żółty, taki mm, bardzo pastelowy, soft lime kolorek. Ach, nie będzie go za bardzo widać, ale przynajmniej trochę to jakby uspokoi te kolory. No tak wyszło właśnie. O kurczę, trochę chyba za wysoko poszłam. Yy, dobra. Teraz zajmijmy się czym? Może dwa kolory do tych kuleczek tutaj, co leżą, wylosuję. Od razu dwa wezmę i pokoloruję je na dwa kolory. I co to będzie? Uuu, Pebble Blue i Indigo Blue. O kurczę, moje dwa w sumie chyba takie ulubione kolorki. Jeden to jest taki zgaszony, e, bardzo ładny kolor niebieskiego, taki przyszarościowany. A drugi to bardzo ładny. Kurczę, chyba mi się zleje z tym czarnym, bo on jest ciemny bardzo. Dlaczego ja się powtarzam bardzo? Dobra, no nie gadam, tylko koloruję. Kuleczki zrobione, nawet się aż tak bardzo nie zlało, ale później to poprawię jeszcze białym żelopisem, żeby się bardziej odznaczały. Zrobię tam kropeczki jako odbłysk, wiecie, takiego światła. A teraz zabieramy się za przednią, yy, przednią część tutaj tego klocuszka z ósemką i górę z siódemką. I to będą tym samym kolorem robione, żeby, wiecie, troszeczkę pasowało do siebie.
O, szary. Szary w ogóle mi nie pasuje do Dnia Dziecka, ale musimy to przeboleć. A, jaki to jest? Y, Ice Grey, y, Ice Grey dwa. Mamy to. Teraz y, górna część jedynki i tutaj boczek ósemki jednym kolorem. Czuję, że coraz mniej markerów mi zostało. Uuu, jeden z moich takich ulubionych kolorków. Nie wiem, czy on się czasem nie wypisywał. Antique Pink. Bardzo ładny jest. Kupowałam go chyba jako y, mój zestaw dziesięciu takich pierwszych markerów. Teraz przód jedynki i góra ósemki jednym kolorkiem. W ogóle mam nadzieję, że starczy mi y, tych... O, o nie! E pięć zero Eggshell. To jest taki jaśniuteńki kolorek, taki bardziej do skóry. Właśnie, mam nadzieję, że starczy mi kolorów tutaj <laughs> na to wszystko. Nie no, mam nadzieję, że starczy, bo w sumie jeszcze mi trochę zostało. Nie, nie zużyję chyba wszystkich. Jakieś te klocki takie, wiecie, mało wyraziste. Takie, mm. Dobra, może siódemka będzie trochę bardziej odstawać. Także teraz do niej losujemy. O nie! O, mój ulubiony kolorek do skóry. No i teraz się bardziej wpasuje. A, i jaki to jest? E zero zero to jest Cotton Pearl. Ech, kurczę, myślałam nad jakimś takim bardziej intensywnym kolorem, ale dobra, no co się wylosowało, to trzeba tym kolorować, nie? Przyszła pora na kolorowanie numerków. Uuu, szary. Mam nadzieję, że mi się nie zleje z, tą, z, tą, yy, z tym tłem ósemki. Jest to Cool Grey yy, number three, czyli trójeczka. Dobra, jest on chyba trochę jaśniejszy od tamtego. Klocki z, lit z literkami. Czy ja cały czas mówiłam literki? Mam nadzieję, że nie, że z cyferkami yy, są zrobione, także zabieramy się teraz za te z tyłu i każdy klocek będzie miał inny kolor. Zaczynamy może od tego najniżej, tutaj za tymi klockami i będzie to kolor... kolor mango. Też bardzo ładny odcień yy, pomarańczu. Szkoda, że go będzie tak mało widać, ale trudno. No tutaj tylko taka mała kreseczka i tyle. Kolejny klocek wyżej. Uuu, ciemny brąz. Jest to marun. On bardzo mi się podoba do kolorowania włosów. Tym razem idzie na klocek. No nie wiem, czy tak będzie bardzo pasować. Wolałabym jednak, żeby były takie kolorowe, tęczowe, a nie taki brąz. Ale trudno. Zrobione. Teraz trzeci klocek.
Uuu, czarny. No nie. Dobra, w tym losowaniu trafiły mi się dwa czarne. Przynajmniej dobrze, że już nie będzie tego na skórę. Okej. Dobra, to są kolorowe klocki według Samanty, także <laughs> no fajnie. Mam nadzieję, że to będzie taki, wiecie, by mi bardzo pasował taki błękit albo taka intensywna, niebieska yy, otchłań morza, tak. O kurczę, dobra. Yy, mam nadzieję, weźcie, trzymajcie teraz za mnie kciuki, żeby było niebieskie. Ja bardzo bym chciała. Nie, kolorowe klocki ciąg dalszy. Cool Grey jeden. No, na pewno super po prostu. Moje marzenia, moje jakieś, wiecie, kurcze, zostały zignorowane. Tak, moje życzenia. Trudno. Nie zawsze się ma to, co się chce, prawda? No i mamy nasze kolorowe klocki. Przechodzimy teraz do kaczuszki i ciekawe, jaki kolor będzie miała. E, oczywiście bez dzióbka. Uuu, mogłoby się to trafić do dzióbka. Jest to kolorek taki czerwony poppy, bardzo ładny, też mi się podoba. Tylko że mógłby być do dzióbka, a nie do kaczki. <laughs> Bardzo kontrastuje z chłopczykiem. Dobra, teraz dziobek. Uuu, znowu brąz. Jaki to jest? Terakota, taki jaśniejszy od henny. Yy, nie podoba mi się ta kaczka. Sorki, kaczuszko. Tym razem musiałaś tak wyjść. To nie moja wina. <laughs> Co nam jeszcze zostało? Uuu, teraz chyba najfajniejsze, czyli włosy i skóra i już będziemy mieć wszystko. Chyba. No tak. Dobra, więc najpierw zaczniemy od włosów. Dobra, strzelajcie teraz. Piszcie w komentarzach, jaki kolor będzie do włosów. Ja czekam chwilę, napiszcie w tej chwili. No, yy, ja obstawiam, nie wiem, niebieski pewnie mi się wylosuje, bo tutaj, wiecie, jeszcze żadnego niebieskiego nie wylosowałam, a mam ich bardzo, bardzo dużo. A wy strzelajcie na dole. Dobra, zaczynam losowanie. Nie, źle. Ups, zatrzymało mi yy, nagrywanie. Źle trafiłam. No niestety to nie niebieski, tylko kolor do skóry. Także, yy, no, przewidywania będą takie, że po prostu chyba nie wylosuję koloru do skóry na skórę. Ale dobra, będzie taki jaśniutki blondyn. No w sumie taki fajny ten kolorek. Tylko troszkę będzie się zlewać z misiem z tyłu.
Ej, w sumie bardzo ładnie ten kolor wygląda na chłopczyku. Podoba mi się. A, jeszcze usta! Zapomniałam o ustach, więc teraz może wylosujmy jakiś kolor. Tutaj szybciutko. Uff, <laughs> dobra, to był chyba zły wybór, żeby losować. Tak, jest to mały elfik, jak widzimy, ciemny kolor zielonego, ciemny odcień Ocean Green. Bardzo mi się podoba ten odcień, jednak chyba nie na usta. No powiedzmy sobie szczerze. Dobra, pokoloruję i wracam zaraz i losujemy kolor do skóry. No zobaczcie, jaki mały taki glonojad. No super. Dobra, obstawiajcie teraz kolor do skóry. Co ja tu w ogóle mam? Zielone, niebieskie, różowe. Dobra, nie wiem, czy ja mam tutaj jeszcze jakiś... A, w sumie chyba mam z promarkera. Dobra. Yy, losujemy. Trzymajcie kciuki, żeby było coś fajnego i żeby nie wyszedł zielony też, żeby nie był takim totalnym glonojadem. Okej, zaczynam. Czy ja jestem po prostu jakimś wróżbitą? Powiedzcie, że to nieprawda. <laughs> Ej, to jest naprawdę jakieś dziwne, żeby wylosować zielony kolor do skóry. Ja naprawdę nie podglądam, ja nic, na nic nie patrzyłam. I tu... Mm. <laughs> Nie, to jest po prostu moje szczęście. Tym razem to miał być elf glonojad, bardzo mały. I jest to kolorek Apple, czyli jabłuszko. Dobra, co tam? Kolorujemy. Ej, wiecie co? Wiecie, jaką ja gafę strzeliłam przed chwilą wam mówiąc? Dobra, nie tak przed chwilą, ale mówiąc wam w ogóle w tym filmie, że nie wylosowałam żadnych niebieskich kolorów, a przecież na tych kulkach są niebieskie. Jest ten Pebble Blue i Indigo Blue. Yy, więc no nie było no tak źle, że żadnego niebieskiego nie wylosowałam, ale jednak no zobaczcie, jaki on jest słodki. Przybliżę go wam tutaj, bo już nie będę losować. <laughs> No, po prostu cudny. Dobra, teraz pododaję trochę cieni tymi samymi kolorami i zaraz się zobaczymy z powrotem. Okej, tak wygląda już skończony rysunek, kolorowany losowymi markerami. E, tyle markerów użyłam do pokolorowania tego rysunku. Tutaj nawet nie mieszczą mi się w kadrze. O właśnie. Uh, dobra, tyle. Także odkładam je teraz. No i zapraszam teraz na porównanie. Tutaj jest mój pokolorowany normalnie rysunek, a tutaj jest yy, losowymi.
No i co? Bardzo w sumie się różnią od siebie. Ten mój jest bardziej jasny i kolorowy. Tutaj to jest taki chłopczyk z innej bajki. Na pewno nie jest to realistyczne. Znaczy wiecie, no z normalnego świata, tylko z jakiegoś elfiego glonojadowego czy jakiegokolwiek. W ogóle dajcie y, znać, jakbyście go nazwali w komentarzach. Koniecznie napiszcie jakieś propozycje imion dla tego chłopczyka. No i w sumie powiem Wam, że podoba mi się. No tutaj akurat wybrałam taki rysunek, zrobiłam po prostu z wyobraźni takie coś, żeby bardzo pasowało do tych losowych markerów, bo wiecie, dziecięcy świat to jednak jest kolorowy i tutaj mogło się wydarzyć cokolwiek, tam byśmy sobie w ogóle nie wyobrazili. Jeszcze zobaczycie tutaj skany, żebyście mogli sobie tak porównać na wprost wszystko, no i tyle. Bardzo fajna zabawa, polecam Wam.
Okej, to by było już w tym filmie na tyle. Koniecznie dajcie znać, która wersja Wam się bardziej spodobała. Czy mój świadomy wybór, czy kolorowanie losowymi markerami. No i jeśli Wam się ta seria podoba i chcecie zobaczyć ją częściej, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Także co, widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Pa!